W tej chwili chór Szkoły Muzycznej w drugim roku życia.
Szanowni Państwo, widzę młodych adeptów sztuki muzycznej, niektórzy ubrani, niektórzy w bardzo skąpych strojach. Nie będę w związku z tym mówić zbyt długo, bo pomimo iż świeci, to tak za bardzo ciepło nie jest. Przede wszystkim chcę powiedzieć cztery najważniejsze rzeczy, które są związane z dzisiejszą uroczystością. Po pierwsze, szkoła zasłużyła sobie na tą inwestycję, zapracowała na te środki finansowe i nie ma tu żadnego daru łaski, tylko po prostu zwyczajne podziękowanie za dotychczasową pracę, wkład, osiągnięcia, kształcenie talentów. Druga dla mnie bardzo ważna refleksja ostatnich lat. Szkolnictwo artystyczne przez dziesięciolecia właściwie było takim niedocenianym obszarem aktywności, zwłaszcza inwestycyjnej. Czas nadrobić te zaległości. Bardzo się cieszę, że nie tylko akademie muzyczne w Łodzi czy Wrocławiu, czy w innych dużych miastach, nie tylko Akademie Sztuk Pięknych w Gdańsku, Warszawie, w Poznaniu, Krakowie czy Łodzi, nie tylko szkoły muzyczne pierwszego i drugiego stopnia na przykład w Krakowie czy Warszawie powstają, ale także w miejscowościach mniejszych, takich jak Suwałki, Radom, Bielsko-Biała, Sanok, etc. To jest bardzo istotne, aby te najmłodsze dzieci z maleńkimi jeszcze instrumentami do swojej szkoły, do prawdziwego swojego domu nie miały zbyt daleko. Aby można, zwłaszcza na tym pierwszym etapie, zagwarantować możliwość sprawdzenia ich zdolności, ich talentów. Ale też wielokrotnie podkreślam, że nie tylko chodzi o tą późniejszą profesję muzyczną. To nie musi się tak skończyć. Może skończyć się po prostu solidnym wykształceniem w dobrej szkole, w której nauczyciele wierzą, że dzieci, które do nich przyszły, że dzieci, które są im powierzone, po prostu są utalentowane. Trzecia refleksja jest refleksją ostatnich kilkunastu miesięcy. W zaledwie krótkim okresie, bo 3-4-letnim, wyraziłem zgodę na powstanie ponad 40 nowych szkół muzycznych pierwszego stopnia. Szkoły te powstają pomimo niżu demograficznego. Co się więc dzieje, że wzrosło tak mocno zainteresowanie szkołami muzycznymi? To nie są decyzje przecież dzieci, tylko rodziców. Otóż dwie rzeczy są kluczowe. Po pierwsze, nauczyciele szkół muzycznych zasłużyli sobie na tą dobrą opinię, aby chętnie powierzać im dzieci i ta wiedza staje się wiedzą dość powszechną. Po drugie, wykształcenie muzyczne okazuje się przydatne nie tylko do zawodu, ale także do tego, aby poprawić wrażliwość, poprawić możliwości recepcji świata, lepiej się w nim poruszać, jak i również lepiej rozumieć tych artystów, którzy uzyskują sukcesy światowe.
I trzecia refleksja niezwykle istotna i ważna właśnie tu. Przed chwileczką usłyszałem nie po raz pierwszy. Małe miasto wielkich ludzi. Muszę potwierdzić, że bez względu na to, w którym miejscu się jest, o aktywności miasta, jego mieszkańców, a zwłaszcza tych, którzy funkcjonują w obszarze kultury, po prostu słychać. A że słychać, to oznacza, że są sukcesy. Chcę Państwu za to bardzo serdecznie podziękować, bo to ważne z punktu widzenia nie tylko tej ziemi, ale całej Polski i nie tylko. I ostatnia rzecz, bardzo się cieszę z tego dzisiejszego dnia, nie tylko, że tak pięknie słońce świeci, że ten wiatr w żagle wieje tak, jak powinien, ale przede wszystkim z tego, co za moimi plecami. Państwo czekali na tą inwestycję pewien czas, cierpliwie, ale nie z założonymi rękoma. Czekali i jednocześnie przygotowywali ten projekt, aby zbudować dom dla młodego artysty, ale także dla siebie. Ta inwestycja jest jedną z wielu, które jest realizowane w Polsce, ale zawsze podkreślam, że każda z nich jest szczególna, niepowtarzalna, inna i niezwykle ważna. Każdy projekt jest przeglądany przez nas od strony funkcjonalnej, kosztów, ważności, adresata i wszystkich innych elementów. I jedną rzecz chcę stwierdzić w sposób wyraźny i bez żadnych wątpliwości. Po prostu ta szkoła powstać tu powinna, musiała i powstanie. I jestem przekonany także, że bez względu na swoją funkcję spróbuję być tu, aby ją odebrać. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. Ale
Dobra.
Może wysypmy to.
kolejność jest kluczowa.
Idea budowy tej szkoły urodziła się tak naprawdę parę lat temu. W rozmowach z naszymi muzykami, w rozmowach z dyrekcją szkoły, w rozmowach na temat potrzeb okazywało się, że po pierwsze nie ma miejsca w ogóle, żeby jakiś koncert się w szkole muzycznej odbył. Salka była naprawdę bardzo skromna. A drugim tematem bardzo ważnym, który również powodował potrzebę tej budowy, było to, że tak naprawdę wszyscy umieli grać, wszyscy chcieli się uczyć, ale nie było miejsca, gdzie by mogli te instrumenty wybudować. Tutaj się właśnie zrodził pomysł, żeby ta szkoła zawierała poza tym miejscem, gdzie można pobierać naukę gry na instrumentach ludowych, żeby również było miejsce, żeby nauczyć się je budować. I to właśnie wyróżnia tę szkołę na tle innych szkół w kraju, bo poza nauką gry będzie również nauka budowy instrumentów ludowych. Mieliśmy po prostu szczęście, bo robiąc taką wstępną koncepcję, zresztą tutaj już posiłkując się panem Jerzym Górawskim, architektem z Poznania, okazało się, że równolegle właśnie powstał program unijny, z którego ewentualnie można było skorzystać.
W ogóle mamy szczęście, muszę powiedzieć, bo część pieniędzy stanowiąca wkład własny to są środki ministerialne, a druga część to jest większa część to są pieniądze, które pochodzą z dofinansowania unijnego. Gmina tak naprawdę dołożyła trochę do projektu, no i dołożyliśmy jeszcze w tej chwili po drugiej stronie, kupując działkę, żeby powstał wygodny parking i dla rodziców, i dla uczniów. Panie ministrze, panie pośle, panie starosto, pani dyrektor, panie dyrektorze, szanowni państwo, warto mieć marzenia, warto wyznaczać sobie nowe cele i wyzwania. Kiedy przed kilkoma laty stanęliśmy w Warszawie u progu ministerstwa, wierzyliśmy, że uda nam się przekonać do budowy szkoły muzycznej w Zbąszyniu. Szkoły niepowtarzalnej i jedynej w swym rodzaju. Szkoły kultywującej ludowe tradycje muzyczne. Szkoły dbającej o zachowanie dziedzictwa swoich przodków. Szkoły pielęgnującej niepowtarzalny folklor z muzyką koźlarską, symbolem tego regionu. Nasze marzenie się spełniło. Dziś przypadł mi w udziale niezwykły zaszczyt w towarzystwie tak wielu znakomitych gości otwierać nową kartę zbąszyńskiej historii. Stoimy w miejscu, gdzie przed przeszło 50 laty powstało pierwsze na tym terenie ognisko muzyczne, które od początku istnienia posiadało klasę instrumentów ludowych. Liczne sukcesy wychowanków i uznanie dla działalności Antoniego Janiszewskiego spowodowały, że już w 1959 roku Państwowe Ognisko Muzyczne zostało przemianowane na Państwową Szkołę Muzyczną.
Inwestycja pod nazwą Filharmonia Folkloru Polskiego w Zbąszyniu jest oczekiwaną długo przez środowisko inwestycją, bardzo ważną i dla ludzi, którzy tu mieszkają, którzy kultywują tradycję regionu Kozła, i dla szkoły muzycznej. Będzie ta sala koncertowa związana nierozłącznie z budynkiem szkoły i ze szkołą jako instytucją. Nasza Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Zbąszyniu jest jedyną w Polsce szkołą, która realizuje program nauczania szkoły muzycznej pierwszego stopnia, a równocześnie prowadzi klasę instrumentów ludowych. I z tego wyjątkowego powiązania, ponieważ instrumenty ludowe są na tym terenie naprawdę zakorzenione, ta kultura ludowa jest tu wciąż żywa, nadal gra się, są rodziny grające, kapele rodzinne. Więc z tego niezwykłego powiązania powstała ta idea i my mamy nadzieję, że sala będzie służyć nie tylko szkole, nie tylko muzykom ludowym z regionu, ale również folklorowi całej Polski. Stąd ta nazwa Filharmonia Folkloru Polskiego. W niektóre rzeczy trzeba najpierw uwierzyć, żeby je zobaczyć. Część naszej wiary zmaterializowała się już w formie tej części budowy, na której stoimy. Myślę, że takie uroczystości jak dzisiaj pozwalają tę ufność umacniać i wierzę mocno w to, że tak jak obiecuje pan kierownik budowy, nowy rok szkolny 2014-15 rozpoczniemy już w nowym budynku. A oto treść aktu erekcyjnego.
Mając na względzie dobro dzieci i młodzieży gminy Zbąszyń oraz wspieranie kontynuatorów tradycji ludowych regionu Kozła, staraniem wielu szacownych osób, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Zbąszyniu została beneficjentem Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, którego operatorem jest Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Nasi najlepsi muzycy ludowi na
Panie Burmistrzu, Panie Starosto, Szanowni Państwo, a przede wszystkim droga młodzieży. To jest na pewno bardzo wzruszająca chwila dla wielu z Was, ale także dla mnie, bo
Trudno w tej chwili ocenić to wszystko, co się działo przed 50 laty, a teraz, co widzimy na tej budowie. No, ja jestem troszkę zszokowany tym wszystkim, dlatego że nie spodziewałem się, że taka budowla może w ogóle zaistnieć w Zbąszyniu. Wiadomo, że to była malutka szkółka, pierw ognisko muzyczne, później przekształcona w szkołę muzyczną pierwszego stopnia, którą prowadził dyrektor Antoni Janiszewski. No, myśmy byli jego uczniami później. Już jako nauczyciel tutaj spędziłem więcej jak 40 lat. No i w tej chwili jestem już na emeryturze, także trudno mi w tej chwili powiedzieć, co będzie dalej, ale uważam, że chyba to się wszystko rozwinie doskonale.
Wspólnie z Państwem tej uroczystości, ale jeszcze większą satysfakcję mam, budując dla Państwa ten piękny i prestiżowy obiekt. Obiekt ważny dla państwa, dla miasta, dla społeczności lokalnej, ale także dla kultury polskiej. Właściwie chyba nie ma lepszej reklamy dla firmy niż uczestniczenie w takiej inwestycji i możliwość budowania dla państwa takich obiektów. Jestem przekonany, że za parę miesięcy, jak się spotkamy tutaj na otwarciu, będziecie Państwo podziwiać i będziecie Państwo zadowoleni zarówno ze współpracy z nami, jak i z obiektu, który Wam przekażemy. Dziękuję bardzo.